Sponsorem głównym klubu jest firma Polagis. Okna, drzwi, bramy, rolety, żaluzje fasadowe.
Jeżeli chodzi o dzisiejsze spotkanie, to wiadomo, spotkanie myślę, że mogło się podobać każdemu kibicowi, jak, jak i również zawodnikowi i, i sztabowi jednemu i drugiemu, ponieważ w dzisiejszym spotkaniu widzieliśmy, że spotkają się dwa e, bardzo jakościowe zespoły. E, wiadomo, Podlesie dzisiaj tak naprawdę też miało już zapewniony awans przed e, awans o, do, do baraży, e, więc też widzieliśmy, że mogą w składzie troszeczkę e, pozmieniać i też tak, też tak było. Niemniej, jeżeli chodzi o dzisiejsze spotkanie, to naprawdę e, mieliśmy wiele dogodnych sytuacji, było po jednej i po drugiej stronie. Mecz uważam, za, że był bardzo wyrównany mimo wszystko. E, no i też dużo dramaturgii. Podlesie wychodzi na prowadzenie, my, my próbujemy gonić, tworzyć sytuacje, które sobie gdzieś tam w przerwie musieliśmy pewne rzeczy skorygować. Udało się zdobyć dwie bramki. Ostatecznie Podlesie jeszcze, jeszcze zdobyło kolejną bramkę i ten mecz mógł się skończyć tak naprawdę w jedną i w drugą stronę, natomiast myślę, że ten wynik remisowy jest takim wynikiem dość, dość, dość sprawiedliwym.
No, podzielam tutaj zdanie <clears throat> trenera. Bardzo dobry mecz. Duża jakość z obydwu stron, dużo jakości takiej czysto piłkarskiej. No i też okoliczności, które, które zaistniały, no mianowicie to, że, że obie drużyny w jakiś tam sposób już wiedziały, na którym miejscu skończą rozgrywki, spowodowały, że no tutaj nie brakowało takiej lekkości w grze, że, że mogliśmy sobie po raz pierwszy praktycznie od dłuższego czasu zagrać troszeczkę bez tej towarzyszącej presji i naprawdę tutaj, jeżeli chodzi o mój zespół, ja jestem pełen szacunku. Zagraliśmy dzisiaj najmłodszym składem w, w tym sezonie, pięciu młodzieżowców. Bardzo dobrze to wyglądało z ich strony, bardzo duża aktywność. Pokazali, że też udowodnili, że, że, że praca na treningach mimo mniejszej ilości minut również owocuje, że możemy na nich liczyć. I tutaj naprawdę, naprawdę duży, szacu-, duży szacunek z mojej strony dla tej ekipy. Starsi zawodnicy również pokazali, że, że są skoncentrowani, że, że, że potrafią się zmobilizować, mimo, mimo tego <clears throat> wiszącego w, w perspektywie barażu e, nie odstawiali nogi, e, pokazali też zaangażowanie. No i myślę, że tutaj możemy już spokojnie się szykować e, na, na baraż. To dzisiaj był taki przedwstęp, bardzo dużo ludzi, e, naprawdę widowisko, widowisko godne tutaj takich, takich lokalnych derbów i, no i myślę, że, że, że możemy być tutaj zadowoleni. Remis e, dwubramkowy, naprawdę e, zasłużony dla obydwu stron. Myślę, że, że możemy być zadowoleni po tym meczu.